www.sklepkolonialny.com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. www.sklepkolonialny.com. Come. Please come.
Studio Dziki Zachód.
Dzień dobry.
Pewno jesteś zmęczony po nocy Oscarów. Pewno nie mogłeś spać.
<laughs> To jakbyś 20 lat temu do mnie tak mówił. Kiedyś nawet prowadziłem w Radiu Kolor noc oscarową. Nikomu to się nie udało, mnie się udało. Prowadziłem noc oscarową w prywatnym radiu Wojciecha Manna dawno, dawno temu. Jeszcze wtedy Radia Wnet nie było i tak dalej. Natomiast teraz nie, nikt tego nie ogląda. W Ameryce im spadają ratingi. To była kiedyś gala. Piękne panie przychodziły w pięknych koliach i pięknych sukniach. Te panie wcześniej występowały, bardzo ważne słowo, w pięknych filmach, na które ludzie chodzili po to, żeby popatrzeć na trochę więcej piękna. No bo moja żona nie ma takiej coli, nie ma takiej urody czy coś tam, ale pójdziemy sobie razem do kina za rękę, bo się kochamy i popatrzymy na jakieś piękne kino, piękny pejzaż, piękny western, piękne coś, no. I takie filmy z rozmachem, takie budujące człowieka, wygrywały te Oscary, Przeminęło z wiatrem, no różne były. I te piękne panie, i się cieszyliśmy w Ameryce, że mamy takie piękne panie, a ludzie na świecie oglądali, też się cieszyli, że jest Hollywood i że tam czasem przyjedzie jakaś Pola Negri albo ktoś z naszych Indii, albo z Australii i nagle u nas no, warunków nie było, tam zrobiła karierę światową, oglądało się Oscary, bo znaliśmy te gwiazdy i znaliśmy wszystkie te filmy. To były kasowe filmy kinowe, które potem brano też pod uwagę przy rozdawaniu Oscarów przez branżę. I ona wtedy jeszcze się oglądała na kasowe filmy. A w tej chwili nikt nie zna, nikt w sensie statystycznie przeprowadzono sondaż wśród ludzi. Nikt nie znał i nie był w kinie na żadnym z filmów, które były nominowane do tej plejady Oscarów. To są nie...
Bo kina były zamknięte.
Ale, no dobra, to jest jedna z przyczyn, ale one były zamknięte tylko w Kalifornii i w Nowym Jorku. A na Florydzie możesz sobie iść do kina. Przerwa była bardzo krótka. W wielu stanach, w których się chodzi do kina, typu Montana, mało się dzieje. Nie będziemy ciągle Netflixa zapuszczać. Tam wycieczka 70 mil do najbliższego kina to jest piękna okazja, żeby swoją narzeczoną, żonę, babcię, rodzinę zabrać w jakimś celu konkretnym do miasta, po tym jak się oglądało wyłącznie krowie ogony przez cały tydzień.
No więc kina nie były zamknięte. One były punktowo zamknięte przez lewaków. Natomiast te filmy są zamknięte. Nikt tego nie chce oglądać. Jakiś film tam o Anglii wiktoriańskiej i nagle 30% musi być obsada murzyńska. No to nie chce się tego oglądać, jak ktoś ma kawałek zdrowego rozsądku, pamięta jakieś inne filmy, pamięta historię mniej więcej. Nie było czegoś takiego, że była czarna służba albo czarna szlachta gdzieś w Anglii <laughs> za czasów królowej Wiktorii, no błagam. No ale musi być z rozdzielnika 30% murzynów, bo związki zawodowe w Hollywood tyle wywalczyły i się robi potem takie filmy i się mówi, że to jest takie trochę jak fantasy, trochę jak gra o tron, że ta królowa jest inspiracją ogólną tylko, ale pod spodem napisano, że film jest fabularny, ale biograficzny i tak dalej. Nie ogląda nikt Oscarów, bo nie ma tych pięknych pań, bo one nie dziękują sobie za coś, nie opowiadają wcipów i tak dalej, tylko wygłaszają przemówienia polityczne ci aktorzy. To już od 10 lat się tego nie daje oglądać. Im spadało i spadało i spadało i to już nie są Oscary. To ma jeszcze tylko nazwę i etykietę, ale to jest z buraków zrobiony czekoladopodobny produkt, a nie ta piękna gala.
Ale film, to pewno jest prawda, co mówisz, ale film, gdzie Anthony Hopkins gra ojca, z przyjemnością obejrzę i też film zainteresował mnie Nomadland.
No.
Film o Ameryce i o biedzie w Ameryce też może być ciekawy.
No tak, tylko czy my do kina za 20 zł, czy ile tam bilet kosztuje, tania środa 7 zł, <laughs> nie wiem co tam mamy. Czy my idziemy do kina, żeby się pognębić dodatkowo? To tam film o biedzie w Ameryce, jak akurat mnie najdzie, bo jestem w tym kierunku, mam inklinację, specjalistą jestem, albo działam w organizacjach charytatywnych i szukam, albo szukam przyczyn, bo piszę pracę z ekonomii, no to mogę sobie obejrzeć gdzieś w sieci, no ale żeby to był film kinowy, na cholerę mnie oglądać brudy. Do kina się idzie, odświętnie ubrany człowiek idzie, pojeść popcorn, wypić 2 galony cukru rozmieszanego ze szklanką wody i no po to, żeby jakoś się rozerwać. No kino to jest rozrywka, a nie depresja. No a ty mi proponujesz film, w którym jest depresja. Filmy Brudny Harry były brudne i dotyczyły historii kryminalnych, ale podnosiły na duchu, że nawet w takiej parszywej sytuacji jest jakiś policjant, który potrafi po prostu z przestępcą wygrać. I dopingowaliśmy tej osobie i się przyjemnie oglądało.
No, a teraz co? Anthony Hopkins, nie wiem, nie widziałem tego filmu. Raz na jakiś czas można iść na jakiś film, który nie jest typowo rozrywkowy, ale jak powiedziałem, raz na jakiś czas, a większość kina to ma być rozrywka. W kabarecie nie chcemy słuchać smutasów, którzy rozwiązują jakieś problemy społeczne. Tylko chcemy słuchać żartów na temat problemów społecznych. I w Ameryce miejscami zamieniła się stacja Fox News, typowo newsowa, tak jak był u nas był Polsat News, powiedzmy. Typowo newsowa stacja z lekkim wychyłem w prawo zamieniła się miejscami z czterema kanałami rozrywkowymi, na których chodziły od dziesiątek lat sławne cowieczorne talk showy. Jedne były w studiach w Los Angeles realizowane, drugie były w studiach w Nowym Jorku realizowane z żywą publicznością i tak dalej. Przyszła pandemia i akurat Kalifornia i Nowy Jork zamknęły możliwość spotykania się ludzi w grupach, więc te rozrywkowe programy, do których celebrytów zapraszano i które były prowadzone przez celebrytów, fantastyczne programy. Oglądałem przez lata, miałem Jay Leno, lubiłem popatrzeć na niego. Drugi był, przed nim był Carson, to klasyka telewizji. Różne hopsztosy i dowcipy sobie robili, znali się w tym środowisku. To były trochę takie Oscary, tylko że przez cały rok co wieczór jedną albo dwie panie w pięknej sukni mogę zobaczyć i ona tam opowie parę historyjek, będzie śmiesznie, będzie wesoło. Posiedzimy sobie razem wieczorem w wyższych sferach. Na tym te programy polegały. Były śmieszne. Najlepsi komicy pisali wstępniaki. Stand-up comedy, jak ktoś zna, że samotny facet z mikrofonem, to każdy prowadzący taki rozrywkowy talk show miał swoje 3 minuty na początku, gdzie robił sobie dowcipy z tego, co się zdarzyło dzisiaj. Z pana prezydenta, kim nie byłby prezydent, no, różne rzeczy brali sobie i się wyśmiewali. Na przykład by powiedzieli w Polsce coś takiego, że wzięli mnie na stadion dziesięciolecia, bo mam COVID. A ja mam zakaz stadionowy. Czy ja tam mogę wejść, czy nie mogę, bo ktoś łamie prawo. No jakieś tam dowcipy z dnia codziennego by sobie brali i opowiadali je do kamery. I to było śmieszne. A potem wchodzili goście i były te Oscary takie przez cały rok, bo można było obejrzeć przeróżne gwiazdy, które znamy z kina, z telewizji, pisarzy sławnych, w takim właśnie rozrywkowym anturażu. I to wszystko siadło i padło, bo zaczęli to robić przez Zooma oraz z okazji pandemii zaczęli smucić. Czyli zaczęli omawiać jakieś polityczne, trudne sprawy. Na co Fox News odpowiedziało w taki sposób, że wzięli jednego swojego komentatora, który jest taki dowcipny, Trochę taki, no tak jak ja u Rachonia. To różnica między całą resztą a nim jest taka, że Rachoń w tym garniturze i na poważnie, a tamten taki trochę wesołek jest. I wzięli Gutfelda, który raz w tygodniu robił program polityczny, ale rozrywkowy, taki trochę kabaretowy. Wzięli go codziennie. I to jest, pojawił się nowy wieczorny talk show, który się przyjemnie ogląda. A tamte wszystkie zdechły, tak samo jak zdechły Oscary, bo zaczęli się zajmować brudami świata, smutkami świata, rozwiązywać problemy rasowe. Ja tego nie chcę oglądać wieczorem, chyba że się nastawiam na to i przełączam się na news stację.
To żebyśmy nie zdechli, panie redaktorze, posłuchamy teraz piosenki.
Taki będzie George Jones, stary dziad siwy był zawsze i będzie śpiewał Billy B. Bad. O takim gościu, który no niby tam i przystojny i wszystko dobrze, ale taki trochę, trochę zły. No, a tam dziewczyny często zmienia albo lubi się napić, no taki Billy B. Bad.
Studio Dziki Zachód.
I co teraz, panie? O wojnach czy o czym?
Wyrok. Nie o wojnach, o wyroku.
Wyrok.
Tak.
Jakim wyroku?
No wyrok. Derek Chauvin, uznany za winnego.
A, ten wyrok. No tak, no to kolejna taka wybudowana w Ameryce narracja, jak oni mówią, kompletnie fałszywa, bo jak sięgamy do danych, to więcej policja zastrzeliła białych niż czarnych. I w związku z tym opowiadanie o tym, że czarny to się musi bać wychodząc z domu, jak go tylko policja zatrzyma, to ma wysokie prawdopodobieństwo, że zginie. No to można by wobec białych zastosować to samo, bo białych zastrzelono dwa razy więcej, tam nie, no dwa razy przesada, 18 murzynów zastrzeliła policja w czasie legalnych interwencji, o nielegalnych nic nie wiemy. Nie było żadnej. Natomiast 24 białych. Natomiast o tych białych się nie mówi, bo widocznie im się należało, czy co, a murzynowi zamieniamy kryminalistę z bohaterem miejscami. Kryminalistę w bohatera zamieniamy. I nagle te 18 przypadków zastrzelonych murzynów przez policję, w ogóle ignorujemy okoliczności, w jakich byli zastrzeleni, czy ten Floyd uduszony był, w jaki sposób to się stało, ignorujemy, co było przyczyną zatrzymania, co było przyczyną akcji policyjnej, tylko od razu jedziemy do konkluzji, o, czarnego zabili.
To znaczy, że są rasistami, jak zabili czarnego. Gdy tymczasem policja w Stanach Zjednoczonych jest ślepa rasowo, wszystko to pokasuje od czasów Martina Luthera Kinga. Patrole są dwukolorowe, zawsze rutynowo, a w czarnych dzielnicach to najczęściej są jednokolorowe czarne te patrole, żeby nie było tego napięcia, że o, tutaj biały przyszedł do nas, to musimy mu od razu dać po ryju. I teraz dlaczego ginie się w Ameryce w czasie zatrzymania przez policję? Giniesz wyłącznie wtedy, wyłącznie 100% przypadków, jeżeli stawiasz opór aresztowaniu. No więc teraz apelują różne osoby do kryminalistów. Stary, jak cię zatrzymali, jesteś kryminalistą, nie stawiaj oporu. Już cię zatrzymali, a teraz jeszcze cię, jak będziesz próbował uciekać, będziesz sięgał po nóż albo po broń, to masz dużą szansę, że ci poturbują albo zastrzelą. Bo stawiałeś opór i taką mają procedurę, że w chwili stawiania oporu władzy, która cię próbuje zatrzymać, aresztować, no mogą użyć broni, jeżeli ty na nich broń wyciągniesz, więc nie rób tego. Masz dużo większe szanse, że cię sędzia wypuści. Bo jak sędzia widzi białego przestępcę, to już jest nastawiony biały i przestępcą jesteś, wsadzę cię na długo. A jak widzi czarnego, no okoliczności miał w biednej dzielnicy, wzrastał i tak dalej. System sprawiedliwości w Stanach Zjednoczonych jest bardzo łagodny. Cały czas szuka się okoliczności łagodzących, żeby wypuścić jednak człowieka, żeby go nie wsadzić i tak dalej. No a czarni jak stawiają opór, no to na 50 milionów zatrzymań w Ameryce 18 przypadków, kiedy czarny zginął w chwili zatrzymania, bo stawiał opór. A wyrok, do którego się odwołujesz, to koszmarny wyrok. Mam nadzieję, że apelacja będzie, gdyż zaraz po wyroku stacja na przykład CNN wzięła sobie jednego z tych z ławy przysięgłych, jedną osobę z 12, jedną panią i robiła z nią wywiad, bo potem już można mówić, jak tam deliberowaliście, jak tam było i tak dalej. Ona powiedziała na żywo do kamery, że była przerażona tym, co mogą zrobić z jej miastem, z jej rodziną i z jej osobą, gdyby zapadł nie taki wyrok. Ona była przekonana, że faceta trzeba wsadzić do więzienia, policjanta. Więc nie jest tak, że zmieniła swój pogląd, bo była zastraszona, ale odczuwała to, że gdyby któryś z 12 w naszej grupie stwierdził, że ma wątpliwości, czy to było zabójstwo z premedytacją, czy to rzeczywiście pod wpływem tego kolana na szyi facet umarł, czy może dlatego, że łyknął tabletki w ostatniej chwili, narkotyki wrzucił sobie do buzi, żeby policja go nie złapała z narkotykami po raz kolejny, ten Floyd. No więc ona mówi, gdyby któryś z nas 12 powiedział nie, nie jestem gotów wsadzić faceta do więzienia, no to ona się tego bała, że któryś z sędziów będzie miał inne zdanie.
Czyli przyznała, że sędziowie byli zastraszani. No i wiemy też z innych źródeł, że pod drzwiami jednego z nich, z jednego ze świadków ucięty łeb świni, ściana wysmarowana krwią, to chyba wspominałem o tym w zeszłym tygodniu. Potem się okazało, że sprawcy się pomylili, bo on mieszkał dwa drzwi dalej, a i komu innemu wyłożyli tę krew i świńską głowę. No ale odbył się taki akt, próba zastraszenia świadków w tym procesie, żeby zeznawali inaczej, bo jak nie, to przyjdziemy po ciebie. No więc Stany Zjednoczone cofnęły się w rozwoju do poziomu jakichś procesów z krajów trzeciego świata, bardzo złych, takich krajów, w których nie chcielibyśmy mieszkać, typu Kuba, gdzie procesy są ustawiane, Wenezuela, Rosja sowiecka, czy współczesna Rosja, gdzie procesy Nawalnych i innych takich są ustawiane przez władzę. Ameryka doszła do tego poziomu.
Stawiamy kropkę, bo to jest konkluzja.
Tak, nie ma o czym gadać więcej.
I o chwilę na temat COVID-u indyjskiego, bo zgłosiłeś taki temat.
Zgłosiłem jeszcze taki krótki temat ekonomiczny, mi wpadł do głowy wycinek. Władza ustami TVP1 powiedziała we wiadomościach TVP1. TVP1 to jest stacja rządowa, zarządzana przez ludzi z PiSu i władzy. Mnie to w ogóle nie przeszkadza, tylko otwartym tekstem mówmy sobie. TVN to jest tam, to jest PO, Polsat to są tajne służby, TVP. Trzeba zdefiniować, kim oni są i wtedy ja mogę brać poprawkę na to, że na przykład w programach opinii oni wyrażają opinie bardziej przyjazne wobec kogoś albo mniej przyjazne. Więc mnie nie przeszkadza, tylko akurat w tym przypadku uważam, że to jest dobre źródło informacji, bo TVP1 w imieniu władzy, która ma wszystkie kwity i rachunki, <laughs> TVP1 poinformowało, że na każde 100 euro wpłacone do Unii Europejskiej zwrócono nam 60. Ucieszyli się bardzo. Co czwarte euro wróciło do Polski, coś takiego, tam szczegóły potem podawali. I mnie ma to cieszyć? Ja bym od razu zadał jako dziennikarz pytanie, a co dostaliśmy w zamian za te 40 euro, które nie wróciło do Polski? Co to za interes, bo wpłaciliśmy 100 euro, 60 wróciło, to już kompletnie niepotrzebna operacja. Mogliśmy po prostu zapłacić 40 na dzień dobry i byłoby taniej, bo wysyłanie pieniędzy, wracanie pieniędzy, te papiery, żeby one wróciły, bez sensu wszystko. Więc, ale co dostajemy za to 40 euro, które nie wróciło do nas, czyli zostało tam w tej Unii? Co konkretnie Polska zyskała, płacąc 40 euro? Bo jak się dowiem, że dali nam naparstek albo dwa ołówki, to stwierdzę, wiecie co, za 2 euro kupiłbym taniej. Nie potrzebuję w Unii kupować za 40. No ale już te pytania nie padają, przynajmniej w TVP, to zachęcam wrogów TVP, żeby TVN na przykład zadał to pytanie, ale nie, TVN jest przyjazny wobec Unii Europejskiej. To kto ma zadać to pytanie, co dostaliśmy za 40 euro? Czy przypadkiem nie figę z makiem?
COVID w Indiach się pojawił. I teraz kilka informacji ciekawych. Otóż w Wuhan był wyciek z laboratorium. To już nawet nie kwestionują tego, przyjaciele Chin nawet nie kwestionują. To jeszcze w Chinach tylko krąży takie, nie, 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 żadnego wycieku nie było, bardzo szczelne mamy laboratorium. Wyciekł wirusik i teraz wszyscy ponosimy konsekwencje, czyli Chiny powinny nam odszkodowanie zapłacić za to, że dopuściły niechcący, no ale do takiego wypadku. No tak jak ktoś, kto spowoduje katastrofę budowlaną, nie zrobił tego celowo, ale ponieważ spowodował katastrofę, to powinien ponieść konsekwencje finansowe, naprawiać szkody sąsiadowi, że mu samochód zniszczyło na przykład, nie? No logiczne, nie? Więc to no, żadna wasza wina, wyciekło wam niechcący, no ale jednak spowodowaliście tę katastrofę, to płaccie całemu światu teraz odszkodowania, bo tym bardziej, że macie z czego. Ale jeszcze się dowiadujemy, że w Wuhan były robione takie eksperymenty na wirusach tworzonych, tak żeby rozpoznawały genotyp osoby, na przykład pod względem rasowym. Czyli tworzono wirusy na potrzeby chińskiej armii, które rozpoznają, a na Chińczyka działają, że Chińczyk dostanie katarku, a biały dostanie zapaści. I różnych grup społecznych badali, jak to w wirusie jest, to jest takie proste urządzenie, ten wirus, to nawet żyjątko nie jest, tylko nie wiadomo co. Jak to jest, że potrafimy skonstruować takiego, który rozpozna cygana, rozpozna po jakimś kawałku genów. I teraz w Indiach pojawił się COVID, a Indie to jest wróg Chin. Chiny rozpoznają Indię jako swojego konkurenta największego, bo tu jest miliard ludzi i tam jest miliard ludzi. Tu są tanie rączki do pracy i tam są tanie rączki do pracy. W Chinach są rączki do pracy trochę tańsze, bo tam jest niewolniczy sposób pracy. Wszystko zarządza partia komunistyczna, nie decydujesz o niczym, ani o swojej pensji, ani o tym, gdzie pracujesz, mogą cię wysłać na drugi koniec kraju i tak dalej. System niewolniczy, feudalny. Natomiast w Indiach jest trochę inaczej, ale tam jest system kastowy i też są tanie rączki do pracy. I Indie zaczęły przejmować całą masę produkcji, której już nie chcieliśmy robić w Chinach, żeby się nie uzależniać. Indie coraz więcej aspiryny dla Stanów Zjednoczonych produkują, to za Trumpa się zaczęło, no bo przedtem 100% kupowaliśmy z Chin, to niebezpieczne. No i teraz Chiny postrzegają Hindusów jako Indie, państwo Indie jako zagrożenie. I nagle pojawia się COVID, który atakuje Hindusów. To jest ciekawa informacja. Natomiast reakcja Bidena jaka była na ten wybuch COVID-u w Indiach? Obiecał Biden, że Stany Zjednoczone przekażą szczepionkę, ale <laughs> Johnson & Johnson, czyli tę, której zakazali na swoim terenie. To po prostu majstersztyk dyplomacji, jak można komuś dać prezent i go obrazić. U siebie Johnson i Johnson zakazany, teraz mówią, że może przywrócą, ale zanim jeszcze przywrócili, to Indiom zaproponowali, to mamy taką truciznę, to wam damy ją w prezencie w ramach pomocy międzynarodowej. No pęknąć ze śmiechu można.
Na potwierdzenie tego, że COVID rozpoznaje grupy społeczne, rasy, genotyp człowieka rozpoznaje. Według badań przeprowadzonych w Polsce albo podanych w Polsce do wiadomości, to Polsat podał, osoby z zespołem Downa, gdy zachorują, to 4 razy bardziej są zagrożone śmiercią pod wpływem COVID-u. No a w Polsce mamy 100 tysięcy takich osób, w związku z tym tam wniosek był taki, należy ich szczepić i to szybko, bo są 4 razy bardziej zagrożeni od normalnych. No i tutaj widzimy, że wirus, bo to kompletnie niezależne od sytuacji hindusko-chińskiej wyliczenie. Widzimy, że COVID sobie wybiera pewne, masz skazę genetyczną, którą ja potrafię rozpoznać, albo masz cechę genetyczną, jesteś biały, ja potrafię rozpoznać. Nad takimi wirusami pracowano w Wuhan, nie tylko w Wuhan, w wielu miejscach na świecie pracowano nad wirusami, w Izraelu też, takimi, żeby, może puścimy wirusa, który rozpozna Palestyńczyka. I wtedy my bezpiecznie możemy chodzić i kaszleć, bo zjemy aspirynę i jest po wszystkim, a Palestyńców będzie rozwalało pokotem. To więc to żadna tajemnica to, co ja mówię, tylko tak obserwujemy zjawisko. Bo skąd nagle w Indiach wybuchło? Czemu nie wybuchło pół roku temu? Sytuacja się u nich zmieniła jakaś, że częściej ręce myli pół roku temu, a teraz przestali? No nie, no akurat teraz łubudu.
Może po prostu angielska wersja wirusa dotarła do Indii.
Tak, a skąd?
Z Anglii.
No a może chiński wirus wymyślony na Hindusa dotarł z Chin. No nie wiemy tego wszystkiego, spekulujemy. No ja tylko podaję pewne... Mamy ograniczoną matrycę faktów i na razie całego tego obrazka nie widzimy, ale coś nam się wyłania. I po to człowiek analizuje przeróżne dane, czasami naukowiec całymi latami obserwuje jakiś pulsar pojedynczy, jeden tu, drugi tam, żeby ostatecznie mu się cały obraz pulsarów wyrysował w głowie. No ale tak zbieramy dane. To na koniec jeszcze o wojnie może.
Krótko.
Otóż Biden poza tym, że obraził sojusznika Indię, proponując szczepionkę, której u siebie zakazał, to zantagonizował też Turcję. To jest bardzo ważny członek NATO. On już jest zantagonizowany z całym NATO i z Europą, ale cały czas Ameryka utrzymuje strategiczne, bliskie Rosji, bliskie Krymu lotniska na terenie Turcji. Z tego powodu, że są w NATO. I teraz Trump tego nie zrobił, ani żaden z poprzednich prezydentów, a Biden to zrobił. Otóż ogłosił, że coś, co wszyscy wiedzą, że masowe wyniszczenie Ormian to było ludobójstwo. Tam 1915, 1923, tam pustynię ich, żeby tam zdechli z głodu, przerzucano. Okropne rzeczy Imperium Otomańskie wykonało. I można było uznać, że to jest ludobójstwo w inny sposób i w innym czasie. Ale Biden akurat zrobił to teraz, kiedy jesteśmy na ostrzu noża, my jako cywilizacja, czy Ameryka, z ruskimi, z Turcją jest niedobrze i ogólnie Ameryka słaba. To jeszcze teraz zantagonizować tego sojusznika, który już parę razy powiedział, że my właściwie z NATO możemy wyjść, bo Erdogan się z Putinem doskonale dogaduje, więc nie ma powodu, żebyśmy siedzieli w NATO. Siedzą jeszcze tylko ze względu na pieniądze, które NATO im płaci za te bazy wojskowe. To więc Biden niszczy Amerykę i ogólnie świat niszczy takimi ruchami, że damy wam truciznę jednym, a drugim przysolimy odpowiedzialność za ludobójstwo, które miało miejsce dawno temu. Miało, no niezaprzeczalnie miało miejsce ludobójstwo, ale można było to powiedzieć kiedy indziej, z innej okazji, albo trochę inaczej, a nie akurat teraz, kiedy mamy wojnę na Krymie kolejną i Ukraina zaraz będzie pochłonięta.
Oby nie. No to co? Zegar dzwoni.
Tak.
17:58. Piosenkę
Ty słyszysz mój zegar przez grubą ścianę?
nie tylko przez grubą ścianę, ale przez ocean.
Masz tutaj pluskwę gdzieś jakąś. No to piosenka, proszę bardzo, może być. No proszę uprzejmie. Bardzo piękna piosenka, w której ten stary pan zaśpiewa z bardzo młodym panem i obaj mają identyczny głos. To jest ciekawe. 50 lat różnicy między nimi, obaj mają identyczne głosy.